Mevlevilik 2020. Mevlevilik to taniec derwiszy. Tancerze mnisi, wirując w przestrzeni, wprawiają się w mistyczny trans. Mój projekt nie jest dosłownym obrazem tych zdarzeń, a raczej jest próbą odnalezienia materii zapisu tego, co dzieje się pomiędzy tańczącymi a sakrum. Na ekranie pojawiają się nieruchome, półprzeźroczyste krążki. To swego rodzaju odciski tradycji, przeszłych obrazów i istnień. Oscylacja pomiędzy dwiema przeciwnościami, eterem idei metafizycznego tańca, a fizycznością tancerzy i obrazu ruchu, stała się możliwością przeniesienia w inną przestrzeń obrazowania i odbioru. Momentem zwrotnym była dla mnie próba mentalnego włączenia się w ten mistyczny taniec. Utrwalił on w mojej wyobraźni poczucie wspólnego eteru jako duchowej wspólnoty kultur. W dzisiejszym podzielonym świecie kultura może być szansą na odnalezienie zagubionej gdzieś otwartości na innych.